To jest niejadalne. To jest woda z makaronem. To jest nie do zjedzenia. Słuchaj, to może gdzieś schowamy? Tak, gdzie to skąd talerz, bo talerz przyjdzie. Może za okno. Tak, gdzie za okno? Przecież jak my to wylejemy tu, to będzie makaron na ziemi. Czekaj, uchylę, to ja trochę przewietrzę. To może do obligacji. Olcia, zobacz, czy tam Patryk nie idzie, a ja tu pójdę.
Iza, masz te faktury dla mnie?
Jakie faktury?
Co? Daj mi te faktury.
Jakie faktury? Mam, no.
Gdzie one były? Ja je wziąłem ze sobą, czy nie w końcu?
Tu masz. Będziesz tu patrzeć? No. Jest niejadalne. Co tam jeszcze mamy?
O, dawaj dalej mierzyć.
Że bankiecik taki doszyty?
Iza, zaraz nie zjesz.
No.
Obszyty może.
No tak, no co się patrzysz? Wiesz, kiedy jest ta faktura? 2022. Listopad. A później, że kurwa podatki. Zjadłaś chociaż tą zupę?
Tak, zjadłam.
Gdzie jest?
Masz.
Całą tak do zera? A czy mówisz, że nie lubisz warzyw?
Całą zjadłam. Ale lubię rosół, więc zjadłam cały.
No, tylko że to jest niejadalne.
Jak niejadalne?
No bo próbowałem teraz tą zupę, przecież to nawet się nie dało zjeść.
To widzisz.
I w ogóle ja nie wiem, <laughs> co to wyszło. Co się umie kłamieć?
No ale musiała.
Przecież nie zjadłaś tego.
Zjadłam, no Patryk, no ale człowiek jak jest chory, to nie ma apetytu, więc jadłam, wiesz, no co?
Jak nie ma apetytu, no to nie masz apetytu i zjadłabyś całą.
No nie czuję smaku, nie czuję smaku.
Przecież to jest niejadalne.
Zjadłam.
Dobra, idę ci zrobić dolewkę tego.
Nie, ja już nie zjem, no Patryk, nie zjem, nie zjem, nie zjem.
Będziesz jadła, za kłamstwa będziesz jadła, cały garnek zjesz. I Ola też będzie jadła.
Nie.
Wam przyniosę zaraz.
Parafrazując znane powiedzenie, kłamstwo powtórzone 1000 razy staje się dolewką.
Dobra zupa, no, zajebiście. Kłamczuchy.